Od niedzieli trzydziestego pierwszego maja na zwiedzających obok wystawy Kto ty jesteś? Bocian Biały, Święty i Przeklęty i Jan Paweł drugi Droga do Świętości czeka również nowa odsłona stałej ekspozycji malarstwa Jacka Malczewskiego. Na ścianach zawisły obrazy z Muzeum Narodowego w Warszawie, Muzeum Częstochowskiego, a także obrazy ze zbiorów prywatnych. Łącznie to ponad pięćdziesiąt prac.
Będą to prace, jak zawsze, oczywiście z naszej własnej radomskiej kolekcji. I tu zobaczycie Państwo oczywiście portret niedawno przez nas zakupiony córki artysty Julii we wnętrzu, a także za kilka dni dołączy do niej w nowej mikroklimatycznej ramie portret Karola Potkańskiego, ukochanego kuzyna artysty.
Miłośnicy archeologii od trzydziestego pierwszego maja będą mogli oglądać wystawę Skarby i Tajemnice Piotrówki. W tym roku dla najmłodszych nie zostanie uruchomiona piaskownica archeologiczna.
Chciałam Państwu przedstawić najnowszą publikację dotyczącą e, opracowania osady na stanowisku cztery. Tak bliżej to jest osada, która znajdowała się tu, gdzie obecnie mieści się internat przy ulicy Limanowskiego.
Stałe wystawy przyrodnicze Muzeum Jacka Malczewskiego zostały wzbogacone o nowe elementy.
Miło mi poinformować, że prezentujemy takie mini dioramy zatytułowane Ptaki Środowisko. Jest to element właśnie nawiązujący do historycznych ekspozycji z gabinetu zoologicznego. Także mamy tam stado jemiołuszek, mamy stado strzygłów, mamy również kilkanaście jaskółek dymówek.
Zwiedzający, którzy zakupią bilet na wszystkie wystawy, będą je zwiedzać, poruszając się jednokierunkowo, przechodząc przez dziedziniec. Jednotorowa ścieżka zwiedzania została wprowadzona w celach bezpieczeństwa. Dodatkowo muzeum wznawia działalność w soboty od jedenastej do szesnastej.